Czas na trzydziesty czwarty odcinek tureckiego serialu Miłość i nadzieja. Meli śledzi Zeynep i Egego, który zdobywa się na poważne wyznanie. Handan robi test ciążowy i prosi Elif, aby towarzyszyła jej podczas sprawdzania wyniku. Okazuje się, że kobieta spodziewa się dziecka. Ta nowina nie wszystkich cieszy. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w trzydziestym czwartym odcinku Aşk ve Umut, Miłość i Nadzieja, odcinek trzydziesty czwarty w środę, osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, o godzina siedemnastej dwadzieścia w T V P dwa. Co się wydarzy w trzydziestym czwartym odcinku Miłość i Nadzieja? Zobacz streszczenie T V P, Murwe żąda od siostry wyjaśnienia, skąd wzięła tak dużą sumę pieniędzy. Yildiz okłamuje ją, mówiąc, że sama je zarobiła. Meli odkrywa, że numer telefonu znaleziony w rzeczach Egego należy do Zeynep. Zazdrosna dziewczyna śledzi zakochanych podczas ich spotkania. Zakochałem się w tobie, wyznaje Ege ukochanej podczas randki. Handan robi test ciążowy i prosi Elif, aby towarzyszyła jej podczas sprawdzania wyniku. Okazuje się, że kobieta spodziewa się dziecka. Ta nowina nie wszystkich cieszy. Jak zareagują na nią Kuzey, Firdes i Suat? Zobacz, co się wydarzy, zdjęcia publikujemy w galerii.